Halo, halo, halo. Halo, halo. Witam Ciebie bardzo serdecznie na kanale Tarot przy kawie. Nazywam się Piotr i zapraszam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odczyty Tarota. Dzisiaj będzie wyjątkowo, ponieważ dzisiaj mamy tutaj takie szybkie sprawdzenie energetyczne. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla każdego znaku zodiaku. Notabene, będziemy tutaj jechać, moi drodzy, od barana, lwa, strzelca, bliźniaka, wagę, wodnika, byka, pannę, koziorożca, raka, skorpiona oraz ryby. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo u poszczególnej osoby, u poszczególnej energii. Będzie to bardzo szybkie sprawdzenie mojej wiedzy energetycznej, moi drodzy, także jestem bardzo, bardzo podekscytowany. Dajemy sobie minutę na każdy znak zodiaku. Zobaczymy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla każdej energii. Zobaczymy też, jak tutaj będzie wyglądać u Was ta częstotliwość i te Wasze podłączenie w tym najbliższym czasie. Moi drodzy, chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście. Myślę, że to jest tutaj najważniejsze. Dziękuję bardzo za to, że jesteście. Dziękuję za to, że byliście i mam nadzieję, że za to, że będziecie przez ten najbliższy czas ze mną tutaj. Jestem naprawdę tutaj bardzo w niebo wzięty, że tak powiem. Dziękuję bardzo za wszystkie prywatne konsultacje, które tutaj mam z Wami. Kontaktują się ze mną ludzie naprawdę niesamowici z całego świata. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny, ponieważ uczę się bardzo dużo oraz mam bardzo dużo tutaj możliwości na to, żeby się rozwijać dzięki Wam, moi drodzy. Ale tak, moi drodzy, jedziemy z tym koksem. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla poszczególnego znaku zodiaku. Tak jak powiedziałem, zaczniemy od barana, później będzie lew, strzelec, bliźniak, waga, wodnik, byk, panna, koziorożec, rak, skorpion oraz ryby. Jedna minuta na każdy znak zodiaku. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo w tym najbliższym czasie. Ale tak, mój drogi baranie, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Wiesz co, Ty będziesz tutaj, mój drogi baranie, zostawiać pewnego rodzaju uzależnienia. Myślę, że to mogą być uzależnienia od pewnych ludzi. Myślę, że tutaj będzie energia bardzo zmienna u Ciebie i te Twoje nastrój może być bardzo, bardzo zmienny. Myślę, że tutaj będzie bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, na co przeznaczasz swoją energię, na co przeznaczasz swoją własną, swoje granice też tak najważniejsze. Tutaj będziesz musiał ustawić w tym najbliższym czasie granice oraz takie w pewnym sensie takie zatrzymanie, jeżeli chodzi o pewne osoby, bądź też pewne zdarzenia. Widać tu pewnego rodzaju koniec, jeżeli chodzi o pracę i przejście, pójście w jakimś nowym kierunku, który da Tobie tutaj bardzo dużą możliwość rozwoju. Rozwój jest tu u Ciebie bardzo mocno wpisany, mój drogi, bądź też moja droga, i tego Tobie z całego serca życzę.
Mój drogi lwie, witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie na kanale Tarot przy kawie. Nazywam się Piotr i zapraszam na Twoje szybkie sprawdzenie energetyczne. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie. Mój drogi lwie, u Ciebie będzie zostawianie rzeczy w przeszłości. Staraj się tutaj zostawić pewnego rodzaju energię, staraj się tutaj zostawić pewnego rodzaju tutaj uzależnienia. Tutaj podobnie jak u barana było u Ciebie, mój drogi lwie, jest zostawienie ludzi, którzy mogą być tutaj w pewnym sensie nie podłączeni pod Ciebie, bądź też nie związani z Tobą oraz z Twoją energią. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, żebyś tutaj zatrzymał się oraz spojrzał na rzeczy z troszkę innej perspektywy. I tego Tobie tutaj bardzo serdecznie życzę. Pozdrawiam serdecznie. Mój drogi Strzelcu, witam Ciebie bardzo serdecznie na Twoim szybkim sprawdzeniu energetycznym. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie. Mój drogi Strzelcu, u Ciebie będzie się działo, ponieważ u Ciebie, mój drogi Strzelcu, jest duży rozwój. Jest tutaj nauka, jest tutaj pójście do szkoły, jest tutaj zrobienie pewnego rodzaju certyfikatów i znalezienie też takiej możliwości na to, żeby znaleźć się w tym wszystkim oraz znaleźć się w tym świecie, jeżeli chodzi o rozwój. Tutaj rozwój jest u Ciebie bardzo mocno wpisany w tym najbliższym czasie i bardzo ważne, żebyś tutaj spojrzał, bądź też spojrzała na wszystko z pewnego rodzaju innego perspektywy. A co najważniejsze tutaj z... Wiesz co, ja też myślę, że tutaj u Ciebie ten rozwój jest bardzo ważny pod kątem pieniędzy i zarobienia też dostatku pewnego, kupienia pewnych rzeczy, tutaj pewnych dóbr. To może być związane z jakimś domem, to może być związane z jakimś samochodem. W razie tutaj będzie jakiś zakup czegoś większego, ale żeby to zrobić, to też trzeba będzie tutaj, no żeby to zrobić, trzeba będzie tutaj po prostu zarobić te pieniądze, czy tam dostać, ale w tym Ci pomoże też w pewnym sensie właśnie ten rozwój. Mój drogi Strzelcu, dziękuję Tobie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Bliźniaka. Witam Cię, Bliźniaku, mój drogi, na Twoim szybkim sprawdzeniu energetycznym. Minuta, zobaczymy, jak mi pójdzie. A więc tak, mój drogi Bliźniaku, witam Cię bardzo serdecznie. U Ciebie będzie wojna, bitwa. Tutaj może być w pewnym sensie takie Wiesz co, wyrównanie energii, jeżeli chodzi o zakończenie pewnego rodzaju tutaj cyklu. Widać, że tutaj zakończysz pewnego rodzaju cykl z kimś i wejdziesz tutaj w tą swoją sferę nową. To przejście między tymi cyklami może być bardzo bumpy, może być bardzo wyboiste, ale nie martw się, bo tutaj widać u Ciebie bardzo mocno, że Ty sobie poradzisz, Ty sobie dasz radę i pójdziesz w takim kierunku, w którym Ty będziesz mieć tutaj pewnego rodzaju takie objawienie, olśnienie, nawet bym tutaj powiedział. Jest tutaj pewnego rodzaju zaczęcie czegoś nowego. To może być pod kątem pracy. Też widać, że tutaj będziesz odcinać od siebie ludzi toksycznych oraz ludzi, którzy są z tobą niezłączeni energetycznie i to jest bardzo, bardzo ważne, jeżeli chodzi o ten twój rozwój. Mój drogi Bliźniaku, dziękuję tobie bardzo serdecznie i ja zapraszam Wagę. Zobaczmy, co tutaj u Wagi słychać będzie w tym najbliższym czasie. Moja droga Wago, witam Ciebie bardzo serdecznie. Mam minutę, zobaczmy, jak mi pójdzie. Zobaczmy te swoje szybkie sprawdzenie energetyczne. Moja droga Wago, Ty tutaj widać, że dajesz z siebie 500%, 1000%, ty jesteś bardzo pomocny, bądź też pomocna, jeżeli chodzi o ludzi, ale bardzo jest ważne, żebyś tutaj troszkę wstrzymał się, bądź też wstrzymała i dała sobie na luz, bo widać, że ty dajesz siebie tak dużo, ale dostajesz z powrotem nie aż tak wiele. I to jest bardzo taki, to jest problem, ponieważ tutaj wiadomo, że ty tutaj musi być pewnego rodzaju wymiana energetyczna. Widać, że tutaj będziesz zatrzymywać, że będziesz ucinać pewnego rodzaju podłączenia pod przeszłość pewnych ludzi, którzy są z tobą już tutaj, moja droga Wago, nie podłączeni pod ciebie i pod twoją energetyczność. Bardzo ważne jest tutaj, żebyś się odciął, bądź też odcięła od ludzi narcystycznych, bądź też od ludzi, którzy tutaj są bardzo toksyczni. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie, moja droga Wago. I ja zapraszam wodnika. Zobaczmy, co tutaj u wodnika będzie słychać w tym Twoim najbliższym czasie. Jedna minuta, zobaczmy, jak mi pójdzie, mój drogi wodniku. A u Ciebie, mój drogi wodniku, będzie się działo, ponieważ u Ciebie jest, wiesz co, zostawianie czegoś, co Tobie już nie służy i pójście w kierunku czegoś, co będzie dla Ciebie pewnego rodzaju objawieniem, będzie to dla Ciebie możliwością osiągnięcia w pewnym sensie tutaj takiego no, balansu nawet bym powiedział. Ja Ci powiem szczerze, że te rzeczy, które się wydarzyły u Ciebie, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o rozwój, w tym miejscu, w którym jesteś teraz, one się już tutaj, można powiedzieć, nawet skończyły i jesteś gotowy, bądź też gotowa na to, żeby iść w tym nowym kierunku, który da Ci pewnego rodzaju rozwój. I tego Tobie z całego serca życzę. Widać tu u Ciebie jakiś dobrobyt, dostatek, który do Ciebie przyjdzie. To może być coś, co przyjdzie nagle, ale jest ważne, żebyś cieszyła się, bądź też cieszył się tym właśnie darem. Ale tak, mój drogi wodniku, dziękuję Tobie bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam tutaj już byka. Mój drogi byku, bo jedna minuta, zobaczmy, jak mi pójdzie, szybkie sprawdzenie energetyczne, zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. Mój drogi byku, u Ciebie jest walka ze swoimi demonami, walka ze swoim ja oraz takie ucinanie bądź też ucięcie się po prostu od energii, która naprawdę jest tutaj wokół Ciebie od dłuższego czasu. To mogą być pewnego rodzaju traumy z przeszłości, to mogą być pewnego rodzaju podłączenia pod mamę, tatę, pod pewne rzeczy, które tam się wydarzyły, które mają wpływ na to, jak Ty kreujesz swoje relacje tu i teraz i w tym najbliższym czasie, można nawet tutaj powiedzieć. Będziesz tutaj mieć pewnego rodzaju zajawkę, żeby trzeba będzie tutaj dokonać pewnego rodzaju wyboru. To może być, jeżeli chodzi o rozwój, jeżeli chodzi o pracę, ale też jeżeli chodzi o związek. I tego Tobie z całego serca życzę. Mój drogi byku, dziękuję Tobie bardzo serdecznie i zapraszam Pannę. Moja droga Panno, u Ciebie będzie się działo, u Ciebie jest dobrobyt, u Ciebie jest dostatek, u Ciebie jest miłość, u Ciebie jest radość. Widać, że będziesz tutaj załatwiać bardzo dużo rzeczy. Może Ci braknąć nawet czasu, żeby to wszystko ogarnąć, ale to wszystko się bardzo dobrze tutaj Tobie ułoży, układa i te życie Ciebie prowadzi ku takiemu szczęściu, ku radości. Widać koło Ciebie tutaj jakąś osobę, którą kochasz naprawdę z całego serca, bądź też jesteś tutaj z tą osobą bardzo związany, bądź też związana i to będzie taki związek na całe życie, bądź też poza tym życiem, że tak powiem. Także to widać te pieniądze, widać dobrobyt, widać pewnego rodzaju rozwój i pewnego rodzaju początek też nowy, jeżeli chodzi tutaj o pracę. I tego w sumie powiem Tobie szczerze, moja droga panno, z całego serca Tobie życzę. Ale tak, dziękuję Tobie bardzo serdecznie, moja droga panno, i zapraszam Koziorożca. Zobaczmy, co tutaj u Kuzy będzie słychać w tym najbliższym czasie. Moja droga Kozo, witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie. U Ciebie będzie się działo, ponieważ Ty masz tutaj pewnego rodzaju zatrzymanie, przytrzymanie. Ty masz tutaj zastanowić się nad swoim następnym krokiem i spojrzeć na to wszystko z troszkę innej perspektywy. Tutaj to może się tyczyć pracy, ale to też może się tyczyć troszkę związku. Tutaj ważne jest, żeby nie wchodzić w relacje z kimś, kto jest narcystyczny bądź też toksyczny. Bardzo też jest takie ważne, żebyś tutaj skierował bądź też skierowała swoją energię ku pewnemu rodzaju tutaj objawieniu, czy tam dostatku, czy tak powiem. Ale tak, tego Tobie z całego serca życzę i pozdrawiam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie i ja zapraszam Raka. Zobaczmy, co tutaj u Raka będzie słychać w tym najbliższym czasie. Mój drogi Raku, mam jedną minutę, zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie. Mój drogi Raku, Ty tutaj masz rozkminkę na temat tego, czy podjąć się pewnego rodzaju decyzji, bądź też decyzyjności, bądź też nie. Jest tutaj bardzo ważne, żebyś Ty zatrzymał się troszkę i spojrzał na to wszystko z pewnego rodzaju perspektywy i nie dał się też tutaj wykorzystywać pewnym jednostkom, bądź też pewnym osobom. Widać tu pewnego rodzaju toksyczność, bądź też toksyczno podobną energię. To może być praca, to może być związek. Widać, że tu będziesz musiał postawić bardzo, będziesz musiała, bądź też musiał postawić bardzo, bardzo mocne granice między tym, czego ty chcesz i czego ty byś tutaj nie chciał. Gdzie to, czego ty nie chcesz, jest o wiele ważniejsze. I tego tobie z całego serca życzę. Mój drogi Raku, dziękuję tobie bardzo serdecznie i zapraszam Skorpiona. Mój drogi Skorpionie, u ciebie będzie się działo. U ciebie są tutaj energie nowego początku, energia nowego partnera, nowej jednostki, nowej energii, w ogóle nowego początku. I pamiętaj, że to przejście między tym starym a tym nowym jest bardzo takie wyboiste i potrafi być bardzo bumpy, ale ze spokojem wszystko tak się ułoży i wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku do tego, żebyś ty zrozumiał bądź też zrozumiała to, że wszystko będzie miało swój sens i swoje miejsce w danym momencie i w danym czasie. Widać dużą miłość, dużą radość zaraz za rogiem, to wszystko tutaj Ciebie czeka, także to jest tutaj najważniejsze. Mój drogi Skorpionie, dziękuję Tobie bardzo serdecznie i ja zapraszam ryby. Moja droga rybo, jedna minuta, zobaczmy, jak mi pójdzie, zobaczmy, jak tutaj pójdzie ten mały freestyle, ale tak, u Ciebie będzie tutaj pozbywanie się czegoś, co już Tobie nie służy, to może być dom, to może być tutaj jakaś energia związku, to może być nawet praca. Widać, że Ty pójdziesz w takim kierunku, w którym Ty będziesz się czuć tutaj takim Pod pewnym rodzaju takim stresem, ale nie bój się, bo ty też z tego wyjdziesz. Myślę, że tutaj każdy początek jest w pewnym sensie stresujący. Tutaj u ciebie widać, że musisz po prostu coś zostawić, coś popuścić, zrobić sobie miejsce w ręce na coś nowego, co da tobie pewnego rodzaju objawienie, da tobie pewnego rodzaju tutaj oświecenie i ty idziesz w tym kierunku właśnie, nie? Także tutaj jest bardzo, bardzo ważne, żebyś zauważył bądź też zauważyła te możliwości, które do ciebie idą, a jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo. Ale tak, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobał ten mały freestyle. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za te szybkie sprawdzenie energetyczne i już zapraszam niebawem na następne nagrywanie, na następne live'y pod kątem tutaj sprawdzeń energetycznych oraz częstotliwości. Pozdrawiam serdecznie.